Yo, yo, szkoła, zeszyty w ruch. Dziś opowiem wam o gościu, co miał niezły brzuch. Do problemów! Król Koryntu, cwaniak, bogacz i plotkarz, znany Syzyf. Yeah! Posłuchajcie, jak został ukarany? Był sobie Syzyf, król miasta Koryntu. Lubił bogactwo i nie bał się labiryntu, kłamstw i intryg, bo język miał długi. Wiedział, co Zeus robił w czasie żeglugi. Raz widział, jak Zeus, szef wszystkich bogów, porwał dziewczynę, narobił sobie wrogów. Syzyf doniósł ojcu, bo chciał mieć źródełko wody na zamku. Oj, zagrał w przełko. Zeus się wściekł, co ten śmiertelnik nie zdradził i straszną zemstę na króla prowadził.
To jest syzyfowa praca! Kamień w górę, kamień wraca! Wciąż od nowa, bez litości, tak się kończą chytre gości!
Pchasz ten głaz na samiusieńki szczyt,
A on spada w dół i to jest ten mit!
Syzyfowa praca, ziom! Zeus wysłał śmierć boga Tanatosa, żeby utarł Syzyfowi tego wścibskiego nosa, ale Syzyf, spryciarz, miał plan gotowy. Zrobił Tanatosowi prank odlotowy. Zakuł śmierć w kajdany, zamknął w piwnicy i nikt nie umierał w całej okolicy. Wojny bez ofiar, lekarze bez pracy. Zeus na Olimpie rwie włosy na tacy. Ares, musiał interweniować, uwolnił śmierć, by porządek zachować.
Bóg wojny!
Syzyf umiera, ale to nie koniec draki. Znów wywinął numer i to był numer taki. Powiedział żonie:
Słuchaj kochanie, nie rób mi pogrzebu, niech ciało zostanie!
Nie dawaj obola, nie grzeb mnie w ziemi. Trafił do Hadesa z duszami i niemi i jęczy przed Hadesem: o ja biedny duch, żona mnie nie pogrzebała, co za wstrętny ruch. Puść mnie na ziemię, bym ją skrzyczał srogo. Hades się zgodził, choć groził mu nogą. Syzyf uciekł na ziemię i żył sobie w chwale. Nie chciał do piekła wracać wcale. Ale bogowie mają G P S, a dopadli Syzyfa. Skończyła się fiesta. Wtrącili go do Tartaru, to dno piekła. I tam kara go czekała, dość przewlekła.
To jest syzyfowa praca! Kamień w górę, kamień wraca! Wciąż od nowa, bez litości, tak się kończą chytre gości!
Pchasz ten głaz na samiusieńki szczyt, a on
spada w dół i to jest ten mit!
I tak do dzisiaj, gdy ktoś robi coś na marne, gdy wysiłki są ciężkie, a efekty czarne, gdy sprzątasz pokój, a brat znów bałagani, mówisz, to syzyfowa praca. Proszę pani, zapamiętajcie to imię: Syzyf z Koryntu, mistrz ucieczek, kłamstwa i labiryntu.
Kamień spada! Bum!
Lekcja skończona.